Hej, cześć!
Miałaś dzisiaj do mnie przyjść.
No zapomniałam, jest tyle nauki, że...
No, czekałam, czekałam z mamą w ogóle.
Przepraszam.
No spoko, nic się nie stało. A, i dzwoniłaś do mnie i się pytałaś o jakieś zadanie.
Tak, czy wytłumaczyłabyś mi o to zadanie? Bo nie rozumiem go.
Znaczy, też nie rozumiem, ale możemy wejść na internet i sprawdzić.
Dobra.
Mam. Proszę, obejrzyj sobie film.
No fajne, dzięki, już rozumiem.
No to pa, idę się uczyć.
No.
I jak skończę, to zadzwonię.
Dobra, to pa, do zobaczenia.
No pa.
Okej, ale przyjedź gdzieś tak o... Znaczy zadzwoń o 17. Bo wtedy będziemy gdzieś tak wracać, no. No. No ale ja nie mam pieniędzy na koncie, nie da się zadzwonić. Znaczy mam kilka, mam jakąś tam złotówkę i ileś, ale się pisze, jest taki głos kobiety, że nie mogę dzwonić, że muszę doładować konto. No okej, to pa.